Cześć, witam Cię w serii Zanim kupisz produkt, w serii, w której wyszukujemy sobie w internecie bardzo ciekawe produkty, a następnie po wykonaniu uprzednio odpowiedniego researchu omawiamy je sobie pod kątem danych technicznych, ceny i wielu innych istotnych aspektów. A w tym odcinku porozmawiamy nieco na temat myszy Logitech G502 Hero. Link do omawianego produktu znajdziesz w opisie tego filmu, to tak gdybyś chciał dowiedzieć się jeszcze więcej na temat tego konkretnego produktu. Zanim jeszcze jednak przejdziemy do szczegółów tego urządzenia, to zachęcam Cię koniecznie do zasubskrybowania mojego kanału, abyś był na bieżąco ze wszystkimi moimi nagraniami, które dość regularnie publikuję na swoim kanale. Oprócz tego fajnie będzie również, jeżeli zostawisz coś po sobie w postaci polubienia lub komentarza pod filmem. No a teraz, kiedy słowa wstępu mamy już za sobą, to omówmy sobie mysz Logitech G502 Hero. Zacznijmy zatem może od najistotniejszej informacji, czyli od rodzaju samej myszy. W tym konkretnym przypadku jest to mysz optyczna, która została wyposażona w 11 naprawdę trwałych przycisków. Podobno główne przyciski w tym urządzeniu są w stanie wytrzymać nawet do 50 milionów kliknięć. Sami przyznacie, że jest to wynik naprawdę dość zdumiewający i rzeczywiście może robić on naprawdę niezłe wrażenie. Jeżeli chodzi natomiast o sposób komunikacji w Logitech G502 Hero, no to odbywa się ona przy pomocy kabla USB. Sam zasięg myszki wynosi 2,1 metra. Czyli jak sami widzicie, jest to zasięg dość spory, generalnie powinno to wystarczyć na jakieś tam komfortowe korzystanie z takiej myszki. To, o czym jeszcze warto wspomnieć, to oczywiście rozdzielczość myszki, która w omawianym przykładzie ma 16 000 dpi. Jeżeli chodzi natomiast o czujnik w tej myszce, no to tutaj został wykorzystany czujnik Hero z szybkością, która sięga nawet 400 IPS. Rzeczywiście trzeba powiedzieć, że akurat pod tym względem zapowiada się to bardzo interesująco. Jeżeli chodzi o takie funkcje, które rzeczywiście mogą przykuć uwagę użytkownika, no to myślę, że wśród nich warto wskazać system, który umożliwia regulację wagi. Konkretnie mówiąc, jest to system, dzięki któremu jesteśmy w stanie dostosować sobie wagę, wykorzystując do tego odpowiednie ciężarki, których waga wynosi 3,6 grama. Tego typu ciężarki można umiejscowić w 5 miejscach, z lewej, z prawej strony, z przodu, z tyłu, no i oczywiście w sposób centralny. Osobiście rekomenduję przetestować sobie właśnie różne ustawienia tych ciężarków, aby ostatecznie wybrać takie ustawienie i obciążenie myszy, które najbardziej będzie Ci odpowiadać. Tego typu odpowiednie obciążenie może mieć dość istotne znaczenie, zwłaszcza jeżeli dość często grywasz w różnego rodzaju gry. Na pewno warto zatem stosować i testować tego typu rozwiązania, ponieważ dzięki temu dowiesz się też, jakie ustawienie jest dla Ciebie optymalne, co być może pozwoli Ci polepszyć swoje wyniki w rozgrywkach. Oprócz tych wszystkich wcześniej wymienionych informacji na pewno warto wspomnieć również o tym, że myszka jest podświetlana, co wiem, że może mieć istotne znaczenie dla co niektórych osób. Jak natomiast wygląda to urządzenie pod względem cenowym? Generalnie Logitech G502 Hero dostaniemy za około 229 zł.
Nie jest to jakoś specjalnie dużo, jeżeli chodzi o myszki. Co do kwestii dostępności samego produktu, no to generalnie Logitech G502 Hero dostaniecie w wielu różnych sklepach internetowych, jak i również w sklepach stacjonarnych. Nie powinniście mieć, myślę, jakichś większych problemów z dostaniem tego produktu, zarówno w internecie, jak i w zwykłym sklepie. Czy warto kupić ten produkt? Myślę, że jest to dość ciekawa propozycja, jeżeli chodzi właśnie o myszki optyczne. Zapewne jest to także interesująca propozycja dla gamerów, jak i również zwykłych użytkowników poszukujących odpowiedniej myszki komputerowej. No i tak to wygląda mniej więcej, jeżeli chodzi właśnie o tę myszkę. Zachęcam Cię do wykonania również swojego własnego researchu na ten temat przed zakupem, jak i również do wyrażenia swojej własnej opinii o Logitech G502 Hero w komentarzu. A tymczasem to tyle w tym odcinku i do zobaczenia w kolejnych nagraniach.